A to jeździ ze mną od gdzieś godziny 7. W teren się wybrałam o godzinie 6. Powoli zaczęłam zbierać, przejeżdżając różne miejsca. No i tak do końca dnia, czy tam południa, tak jak kończę już wyprawę, tyle się nazbierało tego syfu. No plus jeszcze w sakwie też tam trochę jest. Także trochę czyściej moje miejsca, które sprzątałam, dosyć fajnie wyglądają. Także póki co mogę się cieszyć tym, że to przyniosło jakiś efekt. Przydałoby się jeszcze tak z reklamówkę wziąć, pozbierać jeszcze resztki, co tam teraz odsłonił wiatr, liście.
I będzie fajnie. To na tyle. Trzymajcie się.